Kogo powoła Michał Probierz na najbliższe zgrupowanie reprezentacji Polski? Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Dzisiaj pogadamy sobie o reprezentacji, a konkretnie o tym listopadowym zgrupowaniu i spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, kogo może powołać Michał Probierz na te najbliższe mecze biało-czerwonych. Przypomnijmy, gramy z Czechami, a także z Łotwą towarzysko, natomiast z Czechami kończymy te jakże udane eliminacje do Euro 2024. Natomiast fakt są takie, że już w czwartek, a więc za 2 dni, Michał Probierz opublikuje tę oficjalną listę, a więc poznamy 25 nazwisk zawodników, którzy pojawią się na najbliższym zgrupowaniu. Oczywiście jeszcze wiele rzeczy się może wydarzyć, czytaj na przykład kontuzję, odpukać w niemalowane, natomiast postaramy się sprawdzić, kogo powołał Probierz podczas swojego pierwszego zgrupowania w październiku, kogo może powołać i kogo może skreślić z uwagi na kontuzję, urazy, czy mówiąc wprost formę sportową. Na samym początku oczywiście zachęcam tego magicznego guzika o nazwie subskrybuj. Kliknijcie też kciuk w górze pod materiałem, oglądajcie film do końca, a teraz zaczynamy. Zacznijmy może od tego, że sprawdzimy, kogo Probierz powołał podczas swojego pierwszego zgrupowania, a więc kto pojawił się na kadrze w październiku. Tak to wyglądało, tak wyglądała ta lista, powiedziałbym, zmodyfikowana, no bo dodajmy oczywiście, że kontuzjowani chociażby byli Tymoteusz Puchacz czy Bartłomiej Drągowski, w ich miejscu odpowiednio Bartłomiej Wdowik, a także Marcin Bułka. Natomiast tak jak widzicie, trzech bramkarzy, a więc kolejno Bułka, Skorupski, Szczęsny. Jeżeli chodzi o obrońców, Bereszyński, Wdowik, Kędziora, Kiwior, Peda, Kasz, Walukiewicz, a także Wieteska. W drugiej linii Dziczek, Frankowski, Grosicki, Kamiński, Marchwiński, Piotrowski, Slisz, Szymański, a także Sebastian Szymański, wcześniej oczywiście Damian Wszołek i Zieliński, natomiast też trzech napastników, a więc Buksa, Arkadiusz Milik, a także Karol Świderski. Nie było oczywiście kontuzjowanego Roberta Lewandowskiego, natomiast jak już jesteśmy przy kontuzjach, to też zwróćmy uwagę, z kogo Probierz najpewniej albo być może nie będzie mógł skorzystać w tym najbliższym zgrupowaniu. Mówię tutaj na bazie tego październikowego, jak w tej chwili widzicie, kolorem czerwonym zaznaczeni zawodnicy, którzy raczej się teraz na kadrze nie pojawią z uwagi właśnie na urazy. To jest Patryk Peda, Mati Cash, a także Sebastian Walukiewicz. Patrząc już konkretnie na te nazwiska, zatrzymując się przy sprawach zdrowotnych, Patryk Peda, który wszystkich nas zaskoczył, był taką nieoczywistą postacią podczas tego październikowego zgrupowania. Właściwie po tych meczach na kadrę grał tylko w jednym meczu, to jest porażka z Arezzo 1-3, a od tego czasu pauzuje, także też no nie wiadomo, czy będzie mógł z niego Probierz skorzystać, no i jego jakby występ w tych najbliższych meczach reprezentacji Polski stoi pod znakiem zapytania. Jeżeli chodzi o Matego Casha, no to doznał on kontuzji w meczu z Nottingham Forest, opuścił plac gry po 60 minutach. Jeszcze nie znamy takiego, powiedziałbym, oficjalnego stanowiska Aston Villa, natomiast fakty są takie, że gdzieś tam no, czarne chmury nad reprezentantem Polski, no bo nie wiadomo, czy zagra, a też no, z pewnością liczymy na 14-krotnego reprezentanta Polski. Jeszcze jednym zawodnikiem jest Walukiewicz, który ma problem z kostką, nie gra od kilku spotkań, także też no, nie wiadomo, czy będzie mógł z niego skorzystać selekcjoner Probierz. Kontuzjowany oczywiście również jest Paweł Dawidowicz. Umieściłem go do tego grona, bo to jest zawodnik, na którego Probierz na pewno liczył. Uraz wykluczył go z tego październikowego zgrupowania, doznał niedawno kontuzji, to jest sprawa mięśniowa, natomiast będzie pauzował 4 tygodnie. Co za tym idzie, no niestety ponownie Probierz nie będzie mógł z niego skorzystać. Do tych kontuzjowanych piłkarzy, no nie chcę powiedzieć zapomnianych, ale trochę takich piłkarzy, których trzeba sobie odtworzyć, jeżeli chodzi o ich pozycję w kadrze, no to na pewno warto dodać Majka Nawrockiego, a więc stopera Celticu Glasgow, który miał fajne wyjście w ekipę szkockiego giganta, natomiast później właśnie też te kontuzje i kwestie związane z urazami uniemożliwiły jego dalszy rozwój. Niezgłoszony do rozgrywek Ligi Mistrzów, no i od dobrych kilkunastu tygodni po prostu nie gra. Wielka szkoda, bo myślę, że to był naprawdę obrońca z dużym potencjałem, no i też ten jego transfer do Celticu swoją drogą bardzo przemyślany krok, ciekawa droga rozwoju, no i też takim kolejnym, powiedziałbym, krokiem w jego karierze powinien być debiut w reprezentacji Polski. No i oczywiście drugim piłkarzem i chyba najważniejszym, na którego no niestety nie możemy liczyć od dobrych kilkunastu miesięcy, jest oczywiście Jakub Moder, pomocnik Brighton, grał ostatnio w dwóch meczach swojej drużyny do lat 21, natomiast jak czytaliśmy kilka dni temu na meczykach, wkrótce Moder ma wejść już do drużyny seniorskiej i zagrać w Premier League, co z pewnością jest świetną informacją, natomiast no na pewno nie w kontekście tych meczów reprezentacji listopadowych, tylko najpewniej a propos tych marcowych spotkań barażowych. W tym materiale oczywiście nie będę publikować całej listy 25 zawodników, których ja bym powołał, natomiast chciałem przedstawić takie swoje propozycje. Jestem ciekaw też swoją drogą, co Wy o tym myślicie, także dawajcie koniecznie znać w komentarzach, kogo Wy byście powołali, natomiast ja zdecydowałem się na kilka takich, powiedziałbym, w miarę oczywistych, moim zdaniem, wyborów. Jak widzicie w tej chwili na grafice, ja bym powołał w tej chwili Kamila Grabarę jako jednego z tych, powiedzmy, bramkarzy na pozycję 2 bądź 3, no bo oczywiście wszyscy pewnie znają tę już dość, powiedziałbym, popularną, oficjalną hierarchię golkiperów w reprezentacji polskiej, którą zresztą Michał Probierz przedstawił dobre kilka tygodni temu w rozmowie z kanałem sportowym. Tam jakby sprecyzował się dość jasno, że najpierw w tej jego hierarchii jest Wojciech Szczęsny, później Bartłomiej Drągowski, który gdzieś tam będzie walczył i rywalizował o tę bluzę z numerem 1 z Łukaszem Skorupskim. Natomiast Marcin Bułka, jeden z najlepszych piłkarzy w lidze francuskiej w ogóle, bez względu na pozycję, no gdzieś tam niestety nie może liczyć na to zaufanie. Oczywiście pojawił się na zgrupowaniu październikowym, natomiast w miejsce kontuzjowanego Drągowskiego. No i właśnie drugim bramkarzem w mojej opinii powinien być Kamil Grabara, bramkarz, który oczywiście regularnie gra przede wszystkim w Lidze Mistrzów. Natomiast z innych piłkarzy, których ja bym widział, to jest przede wszystkim Tymoteusz Puchacz, który gra regularnie w Kaiserslautern, nie grał od czasu tego swojego urazu, natomiast ostatnio występ z Greuther Fürth, no i jego Kaiserslautern będzie rozgrywało 12 listopada mecz z Wehen, także spodziewam się, że będzie grał 90 minut. Obok niego Paweł Bochniewicz, a więc też taki, powiedziałbym, podstawowy piłkarz swojego klubu, bo w holenderskim Heerenveen zagrał 11 spotkań, ma dwie bramki na koncie, no i generalnie jest piłkarzem pierwszego wyboru. No i też na pewno obok niego dodałbym Nikolę Zalewskiego. Ostatni występ świetny przeciwko Lecce, bardzo fajna asysta, no i też ten mecz w ogóle kapitalny z perspektywy Rzymian, no bo wyszarpali to zwycięstwo z Lecce w samej końcówce meczu. Jeżeli chodzi o piłkarzy drugiej linii, no to widziałbym też m.in. Kacpra Kozłowskiego, Mateusza Łęgowskiego, Michała Rakoczego i Szymona Żurkowskiego. Jeżeli chodzi o Kozłowskiego, Łęgowskiego czy Rakoczego, no to też warto dodać, że ci wszyscy trzej piłkarze byli zawodnikami podstawowymi w młodzieżówce, którą przecież prowadził Michał Probierz, także myślę, że to jest taki solidny argument do tego, by po pierwsze na nich postawić, bo trener ich zna, trener im ufa i gdzieś tam zna ich, powiedziałbym, taką prawdziwą jakość piłkarską, a po drugie też bronią się takimi, powiedziałbym, argumentami sportowymi, bo właściwie każdy z nich jest piłkarzem podstawowym w swoim klubie, no i odpowiednio Kozłowski to są dwie asysty w 12 meczach w lidze holenderskiej, Łęgowski zagrał 11 spotkań w Salernitanie, tak widziałem miejsce Salernitany w tabeli Serie A, natomiast no jest graczem podstawowym, graczem, którego na pewno ja bym sprawdził w reprezentacji. Pamiętamy debiut za Czesława Michniewicza, natomiast no to były też odległe dzieje, bo w piłce nożnej bardzo szybko wszystko się toczy. No i oczywiście na końcu Michał Rakoczy, a więc kluczowa postać Cracovii, zresztą kapitan Pasów. Ostatni występ z Górnikiem Zabrze, no blady, natomiast no generalnie Cracovia nie grała w tym meczu najlepiej, ale ogólnie w tym sezonie to jest dwie bramki, a także dwie asysty w 12 spotkaniach. No i oczywiście też na koniec piłkarza, którego ja bym ewentualnie widział do takiej, powiedziałbym, rywalizacji, to jest Adrian Benedyczak, a więc napastnik bardzo ciekawy, napastnik, który gdzieś tam no też wygląda całkiem nieźle. 7 goli i asysta na zapleczu Serie A, w Serie B po prostu w drugiej lidze włoskiej, natomiast myślę, że bilans ciekawy, no i też pewnie fajnie byłoby się nad tym chłopakiem pochylić. Na sam koniec piłkarze tacy, powiedziałbym, bardziej nieoczywiści, których tutaj nie umieściłem w tym zestawieniu, to jest na pewno Mateusz Klich, a więc piłkarz, który no chyba jest jednak już skreślony, ciężko mi sobie gdzieś tam wyobrazić, żeby powołał go Probierz, zwłaszcza że już jest koniec sezonu MLS, tej fazy oczywiście zasadniczej. Obok niego myślę, że Jan Bednarek, no taki piłkarz, który też no gdzieś powiedzmy sportowo się broni, bo właściwie gra wszystko w Southampton, w Championship, natomiast no nie dostał szansy w meczach październikowych, także zastanawiam się, czy faktycznie Probierz na niego postawi, czy już jakby jest temat ewidentnie skreślony. No i też myślę, że a propos Mateusza Wieteski, selekcjoner będzie miał taki poważny ból głowy, no bo jest to piłkarz, który gdzieś tam wypadł z łask swojego trenera klubowego w Cagliari, który nie gra regularnie i też, no umówmy się, nie dostawał wielu szans nawet jak był piłkarzem podstawowym, czy Clermont Foot, czy Cagliari w reprezentacji Polski, także tym bardziej jego notowania nie będą wyższe, jeżeli po prostu w swoim klubie nie gra. Zwróćmy też uwagę, jak wygląda terminarz reprezentacji Polski, te dwa najbliższe mecze, a więc mecze pewne, mecze, które na 100% my zagramy, to jest oczywiście ten ostatni mecz kończący tę eliminację z reprezentacją Czech. Na PG Narodowym gramy 17 listopada, natomiast 4 dni później mierzymy się w towarzyskim starciu z Łotwą. Te baraże oczywiście wyznaczone na 21, a także 26 dnia marca. Natomiast pytanie, czy po pierwsze my tam zagramy, no bo gdzieś tam jeszcze jest iluzoryczna szansa na to, że awansujemy bezpośrednio. Te statystyki przywoływałem w kilku poprzednich materiałach, do których Was w tej chwili oczywiście odsyłam, natomiast no też trzeba pamiętać, że po pierwsze kadra jest w budowie i my jednak szykujemy się na te baraże, a po drugie no też w tych barażach najpewniej spotkamy się z mocnymi drużynami, także to na pewno będzie misja trudna, misja, powiedziałbym, bardzo wymagająca, jeżeli chodzi o też taką selekcjonerską wizję Michała Probierza, który no w mojej opinii powinien budować już kadrę przede wszystkim na te mecze marcowe, no i potraktować właśnie te historie z października, także listopada jako taki fajny fundament. Oczywiście dobrze byłoby przy okazji wygrywać, przypomnijmy tylko wcześniej wygrana z Wyspami Owczymi, rozczarowujący, no i umówmy się, wstydliwy remis z Mołdawią, także zacieramy ręce, co pokaże kadra w listopadzie. Dajcie koniecznie znać, kogo wy byście widzieli tutaj ewentualnie w reprezentacji Polski, jakieś może nieoczywiste nazwisko, jakieś nazwisko odkurzone. Jestem szalenie ciekaw waszej wizji. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.